Czy nie jest tak, że nasze głoszenie Ewangelii czasami może przyjmować formę utwardzania serc? Może przyjmować taką formę, że jeżeli chodzisz do kościoła, wykonujesz wszystkie uczynki, to jest w porządku. Czy nie jest tak, że czasami głosimy Boże miłosierdzie, jakby to był wyrok na drugiego człowieka? Czy nie jest tak, że czasami mamy w sobie tę myśl faryzeusza? Dzięki Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy albo jak i ten celnik. Bardzo prośmy o łaskę poznania naszych grzechów, o łaskę skruchy, o łaskę bólu z powodu naszych grzechów i o to, ażebyśmy głosili miłosierdzie Boże nie jak wyrok na drugiego człowieka, ale jako przebaczenie nam grzesznym.